A moje miasto to Białystok.
Gościem Radia Jard w audycji A moje miasto to Białystok jest Rafał Rudnicki, to zastępca prezydenta Białegostoku. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Przed nami Wszystkich Świętych, czas, kiedy wielu białostoczan odwiedzi groby swoich najbliższych. Dla tych osób, które nie zamierzają lub nie chcą poruszać się autami, są zmiany w kursach komunikacji miejskiej, są też mm, kwestie biletowe chociażby.
Rzeczywiście to zacznijmy może od tych kwestii biletowych. Ja przypomnę, że pierwszego listopada, jak co roku, bezpłatne przejazdy autobusami komunikacji miejskiej w Białymstoku, więc wszyscy ci, którzy chcą wybrać się na cmentarz, to zachęcamy ich do tego, żeby skorzystali może nie z własnych samochodów, ale właśnie z autobusu, dlatego że lepszy, łatwiejszy dojazd, ale przede wszystkim też bez brak problemów związanych z parkowaniem przy terenach wokół cmentarza.
Mhm. No szereg buspasów też w całym mieście.
Tak, to znacznie ułatwia komunikację.
Mhm.
Natomiast pierwszego i drugiego listopada, co na pewno interesuje słuchaczy Radia Jard, po pierwsze na liniach tych, które normalnie funkcjonują w mieście, będzie obowiązywał rozkład świąteczny. Natomiast uruchomimy jak co roku od dziewiątej do siedemnastej pierwszego i drugiego listopada osiem linii specjalnych o oznaczeniach od C jeden do C osiem, które umożliwią sprawny, szybki dojazd do cmentarza. I te linie, to wszystkie informacje oczywiście można znaleźć, można znaleźć na stronie miasta Białystok, białystok kropka p l oraz w naszych mediach społecznościowych, ale są to linie, które z różnych punktów miasta będą właśnie dojeżdżały, czy to do cmentarza miejskiego, czy to do cmentarza Farnego, czy do cmentarza e, Świętego Rocha.
Mhm.
Oprócz tego w godzinach od dziewiątej do e, osiemnastej chociażby wszystkie kursy linii dwadzieścia będą dojeżdżały do przystanku Boboli Cmentarz, a dwadzieścia osiem będą dojeżdżały do przystanku Żyzna Pętla. Zostaną uruchomione dodatkowe kursy autobusów linii numer sto osiem, która prowadzi do cmentarza miejskiego w Karakulach w godzinach od ósmej do szesnastej pierwszego i drugiego listopada. Zmieni się też oczywiście organizacja ruchu, co też na pewno interesuje słuchaczy Radia Jard, ale tutaj, ponieważ to jest taki temat, który zwiąże się chociażby z mapkami, których nie jestem w stanie za pomocą radia pokazać, więc zachęcam do tego, żeby przede wszystkim sięgnąć po media społecznościowe miasta, po stronę internetową i tam jest dokładna rozpiska, jak te, jak ta organizacja ruchu chociażby na ulicy Raginisa, Wysockiego, Kolbego będzie, będzie wyglądała.
Mhm. Siłą rzeczy.
Więc tak jak powiedziałem, zachęcamy do tego, żeby jeździć autobusami na cmentarze. My też staramy się wsłuchiwać w głos samych mieszkańców i przykładowo w poprzednich latach były problemy związane z linią numer dwadzieścia pięć, z której jest w miarę szybki dojazd z osiedla Zielone Wzgórza przez Białostoczek na cmentarz Świętego Rocha i w związku z sygnałami ze strony mieszkańców białostoczan na tej linii i pierwszego i drugiego listopada będą jeździły autobusy przegubowe, bo w poprzednich latach był tłok w tych jednoczłonowych autobusach, więc uznaliśmy, że tutaj taką zmianę wprowadzimy.
Mhm. Aha. I będzie trochę więcej miejsca dla mieszkańców. Zachęcamy do tego, żeby skorzystać, no ale o autobusach jeszcze będziemy mieli okazję tutaj porozmawiać, bo sporo zmian, jeżeli chodzi o autobusy w październiku, sporo korekt, zmiany także jeżeli chodzi o rozkłady jazdy autobusów, a to odpowiedź także na oczekiwania mieszkańców. Ci zgłaszali potrzebę częstszych kursów i lepszego dopasowania godzin.
Rzeczywiście, panie redaktorze, to sami białostoczanie zgłaszają pewne uwagi i potrzeby związane z tym, jak przebiegają chociażby trasy autobusów komunikacji miejskiej i z jaką częstotliwością te autobusy jeżdżą. Postaraliśmy się przynajmniej część tych postulatów, próśb spełnić i od dwudziestego pierwszego października wprowadziliśmy zmiany rozkładu na dosyć ważnych liniach autobusowych, piątce i dwadzieścia jeden.
Mhm.
One teraz odjeżdżają z przystanku z wyższą niż dotychczas częstotliwością. W dni robocze kursy odbywają się w ciągu dnia co dziesięć czternaście minut, w sobotę co szesnaście minut, a w niedzielę i święta co dwadzieścia minut. To oznacza, że czas oczekiwania na autobus poza godzinami szczytu i w dni wolne od pracy skrócił się średnio o pięć minut. Natomiast też na linii numer pięć wydłużyliśmy godziny kursowania wieczorem w dni robocze.
Mhm.
Zmiany dotknęły też linię numer trzydzieści. Tutaj wprowadzono taką modyfikację, dzięki której uczniowie szkoły podstawowej numer pięćdziesiąt dwa na Dojlidach Górnych mogą bezproblemowo wrócić po zajęciach do domów. Odjazdy zaplanowaliśmy około piętnastu minut po zakończeniu lekcji. Zmiany dotknęły też linii numer jedenaście. Tutaj z początkiem października, nawet wcześniej, na linii tej zwiększyliśmy liczbę kursów, a także dopasowaliśmy godziny odjazdów pod autobusy innych linii. Z tego będą korzystali i korzystają przede wszystkim mieszkańcy Zawad, którym zapewniliśmy dzięki temu lepszy dojazd do centrum i powrót z niego.
Mhm.
Przykładowo, w godzinach szczytu rozkład jazdy linii numer jedenaście jest skorelowany z rozkładem linii numer dziewięć na osiedlu Antoniuk. Czas na przesiadkę pięć minut, myślę, że wystarczy do pięciu minut.
No w zupełności Zawady nie tak daleko.
E, tak, natomiast na prośbę mieszkańców osiedla Wygoda na linii numer dwadzieścia osiem wydłużyliśmy kurs o godzinie ósmej dwadzieścia dwa z osiedla Słoneczny Stok do pętli Żyzna cmentarz Farny, odjazd o godzinie dziewiątej dwadzieścia osiem. Też widzimy, co się dzieje w miejscowościach dookoła Białegostoku, przykładowo Wasilków. Tam też jest dynamiczny rozwój w sensie takim, że coraz więcej osób mieszka w Wasilkowie i do, musi dojeżdżać do pracy, do szkół w Białymstoku, więc przesunęliśmy kursy w dni robocze, dzięki czemu pasażerowie mogą liczyć na odjazdy średnio co piętnaście minut w godzinach szczytu, co dwadzieścia minut poza godzinami szczytu i co trzydzieści minut wieczorem.
Mhm.
Zlikwidowaliśmy też dłuższe przerwy między kursami, bo takowe, takowe na tej linii było, były. No i powiem tak, że cały czas Oczekujemy i czekamy na sygnały ze strony mieszkańców miasta z różnych osiedli, co należałoby usprawnić.
Mhm.
Um, feedback ze strony białostoczan jest bardzo duży, bardzo wiele osób.
No to widać chociażby po sprawie nocnych autobusów na przykład.
Tak, to prawda. Nie wszystkie, tylko od razu też wyjaśnię, że nie wszystkie oczywiście postulaty są możliwe do spełnienia, bo po pierwsze komunikacja kosztuje, po drugie też nie jest tak, że z każdego punktu miasta jedną linią powinna być możliwość dojazdu, bo można się przesiadać.
Mhm. Przejedziemy przez całe miasto. Mhm.
To nie jest aż tam jakiś taki wielki, wielki problem. Ale na przykład też mamy taki sygnał związany z osiedlem T B S. Tam nie brakuje kibiców, którzy jeżdżą na mecze, szczególnie te, które odbywają się w godzinach wieczornych, a chociażby w tygodniu, czy też w weekendy. Na pewno tutaj też pewne zmiany, pewne zmiany wprowadzimy. Wszystko po to, żeby dopasowywać się do potrzeb i oczekiwań tych, którzy korzystają z komunikacji miejskiej. Ja po raz kolejny zachęcam do tego, żeby jak najczęściej tymi autobusami jeździć, nie tylko przy okazji Święta Wszystkich Świętych, Dnia Zadusznego, ale też, ale też w tygodniu, bo jest to w tej chwili najszybszy sposób komunikowania się w mieście i też taki sposób, który nie wymaga, mówię, szukania miejsca parkingowego.
No i też niezwiązane z jakimiś wielkimi kosztami, bo biorąc pod uwagę to, że macie sporo zniżek, jeżeli chodzi o chociażby najmłodsze dzieci czy osoby starsze.
Rzeczywiście uczniowie, osoby powyżej siedemdziesiątego roku życia tutaj korzystają z bezpłatnych przejazdów, więc mówię, zachęcamy do tego, żeby korzystać z komunikacji miejskiej, a jeśli ktoś jest zainteresowany tym, żeby zobaczyć chociażby jak te linie C, od C jeden do C osiem, jakie mają przebiegi tras, no to zachęcam do tego, żeby sięgnąć do internetu, do Facebooka miasta.
Mhm.
Tam wszędzie te informacje będą i są zamieszczane.
Te trasy chyba zresztą nie zmieniają się względem zeszłego roku.
Rzeczywiście to są trasy, które od lat funkcjonują, ale pamięć ludzka jest ulotna, więc może ktoś o tym zapomnieć, jaki jest przebieg linii, nie wiem, C trzy, więc zachęcam do tego, żeby zobaczyć w internecie.
I my także zachęcamy. Rafał Rudnicki, zastępca prezydenta Białegostoku, był gościem Radia Jard. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A moje miasto to Białystok.